Korytarze pełne lawy i wiele nerwów. Brzmi ciekawie, co? Ale nie dla mojej psychiki. Okej. No. Ja jestem ViLSON i witam cię w kolejnym odcinku z gry Rayman 2 The Great Escape. A jeżeli jeszcze nie widziałeś poprzedniego odcinka, to teraz u góry wyświetli ci się link do filmu. I zobacz, jak było. No dobra, moi drodzy, czas kontynuować baśniowo, aczkolwiek w bardzo poważnych barwach przygodę. Lecimy! No dobra, moi drodzy, witajcie ponownie w rozgrywce i zaczynamy sobie dzisiaj poziom Szczyt Świata. Tak jest. Dobra, wbijamy. I w ogóle mam ten bonusik jeszcze z poprzedniego odcinka, że tam przeszedłem poziom premiowy i dostałem 3 dodatkowe życia, znaczy do wykorzystania, w sensie tą silną rączkę, że tak się wyrażę. Dobra, mamy przeciwnika na sam początek. Ja bym bardzo nie chciał, żebyś mnie uderzył. Czekajcie. Trzeba go tutaj wyprowadzić na manowce, żeby zleciał sobie elegancko. Hop. Ale to wcale nie będzie takie proste, jak mi się wydaje. Nie współpracuje z nami. Dobra, zostawiamy go, on nie jest istotny jakoś specjalnie, a my musimy udać się na ten tron. No i co? Okej, coś takiego. Nie zebrałem lumka, no dobra, trudno się mówi. Dobra. Taka zabawa, okej. Zebrałem tego jednego. Dobra. Okej, przynajmniej zbiorę sobie lumka, tyle dobrego z tego nieszczęścia. Ale ciągle obrywam od niego, przydałoby się go jakoś załatwić, no ale nie jest to takie oczywiste. Dobra. A ja tu mogę przyspieszać coś? Bo nie wiem. Dobra, zresztą i tak to szybko leci. To już nie będę cudował tutaj. Dobra. I znowu nowa mechanika, nie? Cały czas na każdym kroku z czymś innym się spotykamy. Nie zabrałem lumka. O nie, o nie, o nie, tu będzie trudno. Dobra, już trudno z tymi lumkami. Ja bym zginął, jakbym za bardzo kombinował. Dobra. O, checkpointik, super. To właśnie chciałem osiągnąć. Dobra. Nie, nie. Dobra, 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 dobra. Idzie wyśmienicie, bym powiedział. Dobra.
Dobra, ciąg dalszy widzę tutaj tej opowieści. A nie, może nie. Uwaga, intruz! Złapcie go! Jakiś alarm się włączył. No i co ja mam zrobić? O nie, to ta beczka. Nie wiem, jak mam go inaczej nazywać. Jakąś truciznę tutaj wypuszcza. Dobra. On będzie trudny, on będzie trudny, już to widzę. Uwaga. Powinien się naładować, ale nie. Dobra. W ogóle gra jest łatwiejsza niż mi się wydawało, że będzie. Myślałem, że naprawdę tutaj ginąć będzie to będzie mega prosto. Ale na szczęście nie. Dobra, pokonaliśmy go i się trochę zregenerowaliśmy, więc nieźle. Dobra, za bardzo tych wrogów nie widzę. Może to i dobrze. Tu coś tu jest, nic nie ma. Ała. Ostrożnie. Dobra, zbierzmy to. Właśnie ekstra życie dostaliśmy w ten sposób. Dobra, a my schodzimy tutaj na bok. Dobra. Co my tu mamy? Mamy checkpoint, to na pewno. Mamy beczkę do wykorzystania. I słyszę jegomościa do uwolnienia. Tylko gdzie on jest, to nie mam zielonego pojęcia póki co. A tutaj mamy wrogów do pokonania. Okej, chowamy się. <laughs> To mi to wychowanie coś nie wyszło. Dobra, weźmy go tak pojedynczo, że tak pojedynczymi kulkami załatwmy. Chociaż z drugiej strony. Dobra, teraz to mi ta trucizna przeszkadza. Naładuj się, naładuj. Ciach. Nie wiem, czy mu zabrałem coś życia. Dobra. Ale widzę, że mogę seriami całe... O. Ja się w sumie skupiałem na tym, żeby go załatwić, żeby on przestał migać i wtedy w niego strzelałem kolejny raz. A widzę, że wcale tego nie musiałem robić. Dobra, czy coś tu mamy jeszcze ukrytego do zebrania? Jest jakiś lumek po tamtej stronie. Powinienem się tam dostać. Dobra. I teraz gdzie? Bo widzę, były dwie ścieżki. Pójdźmy najpierw sobie tutaj, zobaczmy, czy coś jest. Możemy pójść w górę. Wydaje mi się, że tutaj na koniec musimy się udać. A my pójdźmy sobie najpierw właśnie tam do tej wcześniejszej ścieżki. Okej, chyba. Czyli wychodzi na to, że ja tutaj i tak miałem iść. Znaczy tam na te linki. Tutaj jeszcze coś widzę.
Co my tu mamy? Okej. Dobra, słuchajcie, nie wiem, są dwie ścieżki. Pójdźmy w takim razie tutaj, no. Widziałem to jako pierwsze, to ma pierwszeństwo z tego powodu. Dobra, czy coś tu jest? Coś słyszę. Niefajnego. To jest ta beczka chyba duża, nie? Słyszę klatkę. Dobra, tu wszystko. Na pewno jak zobaczę checkpoint, no to już będę wiedział, że tam mam iść docelowo. A checkpointy nie są w miejscach dodatkowych. Dobra. No tak będzie łatwo załatwić, bo mamy skrytkę. Dobra. I teraz też łatwiej się gra, jak wiem, że mogę seriami w niego naparzać. Dobra. Szukamy klatki. Tutaj widzę, jest zamknięte. Wydaje mi się, że będziemy musieli pewnie jakiś guzik wcisnąć. I dopiero te drzwi się wtedy otworzą. Ale zobaczymy w trakcie. Ciągle ta klatka. Myślę, że ona jest gdzieś za tymi drzwiami. Jeszcze jeden lumek widzę do zebrania. A, okej, to się otwiera elegancko. Dobra, tylko żeby mnie nie wywaliło w dalszą część poziomu, jak tam wejdę. Gdzie ten lumek? Tu widziałem cię na pewno, tu byłeś gdzieś, tak? O właśnie. Aha, tu jesteś. Dobra, spadło mi się, ale to już jest nieistotne, bo znalazłem klatkę, więc jest się z czego cieszyć. Hop. Dobra. Dobra, zobaczmy już, co jest za tymi drzwiami. Tylko żeby one się nie zamknęły za mną. A może tak być. Nie, dobra, wracam. Sorry, że tak kluczę, ale naprawdę nie znam gry, żeby tak iść po prostej do celu. Muszę tutaj trochę poeksplorować. Wiem, że gra jest stara, ale na pewno też się wam inaczej ogląda ze świadomością, że ja gry nie znam i po prostu nie wiem, co na mnie czeka. Dobra. To pójdźmy tutaj, no. Już niech mu będzie. Dobra, widzę jakoś... Po co ta kładka, skoro mogę przejść górą? W ogóle to mnie zastanawia, co to jest. Okej, dobra, to ja już chyba wiem, o co chodzi. No, ewidentnie. A weźmy, kurde. Chciałem na to wskoczyć, zobaczyć, czy coś mi daje w ogóle. Czekajcie, wracamy. W sumie mogłem już z beczką tutaj iść, ale dobra. Po co ta kładka?
Okej, nic to nie daje. Ta szkoda. Dobra. W każdym razie wiem już, gdzie z tą beczką. Ja myślę, że ta beczka jest dosyć wymagająca i z tego też powodu obstawiam, że to jest coś dodatkowego. Dobra, idziemy po beczkę. A najwyżej to tam czegoś nie zbiorę. Już nie będę się tym stresował. Mówię tutaj o tym dalszym, gdzie byliśmy wcześniej. Dobra. Czekamy na kładkę, aż mi się tutaj pojawi. Dobra, na spokojnie, na spokojnie. Będzie łatwo tutaj spaść z tą beczką. A tego bym nie chciał bardzo. Dobra, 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 dobra. I jedziemy elegancko. Dobra, dobra, dobra. I schodzimy. Super. Świetnie mi to wyszło. Ciach. Okej. Tak, to jest coś bonusowego. Tak obstawiam. Zawsze możemy się cofnąć. Okej. Ten tron jest znowu. Dobra, mamy dodatkowe życia. Tu na górze już nic nie ma, tak? Na pewno, na pewno. Dobra. Zobaczymy, co pan... Jak oni się ten tutaj tak to jest nazywane, a nie Małak. Jak to jest przy okazji dalszej części z Raymanem. Okej, ty tam poszedłeś sobie. Dostajemy pewnie jakąś ekstra nagrodę za niego. Chyba. Chyba że nas już prowadzi do portalu zamykającego tą krainę. Też tak może być. Gdzie ty jesteś? Tu, tu, tu. Okej. Gdzie ty mnie prowadzisz? Koleżko. No bo słuchajcie, jeżeli on otworzy nam portal zamykający krainę, to znaczy, że i tak musieliśmy go uwolnić, czyli to wcale to, co zrobiłem, nie było bonusowe. Ale dobra. I tak musieliśmy tutaj iść. Aha. Okej. W sumie dobrze, że tutaj nie wlazłem, bo i tak bym tutaj nic nie wskórał wcześniej. No dobra. Wychodzimy stąd. Elegancko, pięknie. Ciekawe, gdzie te... A w sumie wiem, gdzie były. Na tej trasie, to jest to jak tym tronem jechaliśmy po tych szynach, tak to nazwijmy. Dobra. Zapiszemy sobie oczywiście gierkę.
Dobra, i co mamy? Znowu tego pufka mamy. Świątynia skał i lawy. Świątynia, aha. Czyli to znowu będziemy mieć tą kolejną maskę tutaj. Dobra, co my tu mamy? Znowu dwie ścieżki widzę. O, siema. Siemano. Ale widzę, że ty nierozmowna jesteś. Niestety. Dobra, zbieramy te lunki. Mało czasu mamy. Dobra, zebrałem wszystkie. Dobra, ty jesteś nieaktywna, czyli będziemy musieli cię jakoś tam uruchomić, tylko idąc w tą stronę, to na pewno. Globoxa mi brakuje, wam powiem. Fajnie było z Globoxem. Jakiś tu robot. O, siema. No i straciłem życie, bo się nie skapnąłem, że on tutaj jest tak blisko. Dobra, nie życie, tylko tą ochronkę, tak to nazwijmy. Muszę jakoś to w końcu to nazewnictwo sobie zrobić do Raymana, tego, którego nie znam. <laughs> Żeby nie nazwać tych rzeczy za każdym razem w inny sposób. Dobra, idziemy tu i będziemy pływać. Tak mi się wydaje. No. Coś płyniemy, coś płyniemy. No okej, o nie, o nie, o nie, nie, nie. Tu będzie łatwo te ochronki stracić w ten sposób. Dobra, ale już widzę, gdzie nas to prowadzi. Okej, tam jakieś beczki. Nie możemy... Nie mogę uśpić mojej tutaj uwagi. Dobra, już chyba nie będzie tych duchów. Ciekawe, czy tam na te drzewko mogłem pójść, ale wydaje mi się, że nie. Nie wiem. Nieważne. Hop. O, ała, ała. Dobra. Okej, tu, tu, tu. Hop. I to konto, dobra, jest checkpoint. Teraz ostrożnie. Dobra, jest drzewko. No i na te drzewko musimy na pewno wskoczyć. Nie widzę, nie widzę, gdzie jestem. O nie, <laughs> kurde. Dobra, był checkpoint, więc się nie stresuję. Dobra, teraz muszę to cierpliwie zrobić. Jakieś piranie wredne widzę. Jakieś oko widziałem, ty. Kurde. Nie wiem, czy mi się opłaca do tego lunka lecieć, no ale dobra. Zbieramy wszystko, to zbieramy wszystko, przynajmniej co mogę. Dobra, te oko mnie niepokoi. Weź giń, giń ty, dziadu jeden. Dobra, udało się. Co z tym okiem? Wściekłym. Okej. Dobra.
Dobra, teraz po tych żółwiach lecimy. Hop. O, widzę klatkę tutaj ukrytą. To jak się do niej dostanie? A, nie było to nic skomplikowanego. Dobra, dostaliśmy jakąś tutaj tą wajchę. Pierścień, dobra, to się pierścień nazywało. Dobra, checkpoint. O, widzę rękawicę tam po lewej stronie. Dobra, mamy ochronkę. O nie! Dobra, na hita go załatwiliśmy. To jest okej. Ojej, dużo, dużo oka. O, dużo oka. Widzę. Dobra. Nie powinno mi tu już nic wyskoczyć. To jest długi poziom, bo jest, widzę, 50 lumków. Ale nie wiem, może będzie jakiś spawn tych lumków, więc może ten poziom nie będzie wcale aż tak długi. Dobra, klatka. Widziałem. Jak to zrobić? One się mogły odbijać, te nasze tutaj uderzenia. To jakoś będzie można zrobić. Nie wiem, albo wystarczająco daleko muszę stanąć. Dobra, zaraz. Zaraz to ogarniemy. Chyba że jakoś górą. Zobaczę tylko tak sobie na szybko. Czy tam będzie jaki... Nie wiem, czy przez to będę mógł przeskoczyć. Dobra, jeszcze chwilę tu posiedzę. Dobra. Można to było zrobić. Czy ty masz jakąś nagrodę dla mnie? Nie widzę. Dobra, to idziemy. Dobra, coś za spokojnie tutaj. Jakieś lumki. Dobra. Co my tu mamy? O, dużo pufków. Gin, gin. One mnie trochę przerażają, jeśli mam być szczery. Zresztą wspominałem to przy każdym spotkaniu z nimi. Dobra. Patrzcie, nie respawnują się. Kolejne. No to dobrze. Dobra, czy coś tu nie zebrałem? Nie, wygląda na to, że wszystko. Co my tu mamy? Klatka? Gdzie jesteś? Gdzieś dalej. O, widzę ciebie. Okej. To jak ja mam tam wejść? Więc może od tej strony jakoś. Dobra, na razie musimy uważać na to dziadostwo. Dobra, teraz się tu cofnijmy, zobaczmy. Dobra, jest, okej. Dobra, kolejna klatka. Gwinty. Dobra, checkpoint. Super. A to co to? Znowu coś nowego.
Co to za... Co to jest? Aha. O nie! Giń. Odejdź. Odejdź, paszą won. Kurde. Dobra, jeszcze chyba mogę na to wskoczyć. Albo nie mogę. Kurde. Dobra. Trudno, jeszcze raz próbujemy. Dobra, czyli tak, nie mogę się spieszyć z załatwieniem tych pnączy, bo one potem długo się wskrzeszają. Nie wiem, czy zawsze <laughs> gadam, gadam i zrobiłem po swojemu. Dobra, teraz jest ok, czasowo. Tu bym chciał na bok. Halo. Okej, one przyleciały do nas. No dobra. Dobra, ej, bo się nie mogę obkręcić, nie widzę, co się dzieje, halo. Gro. Gro, no czemu mi boki pokazujesz tylko? Gdzie my lecimy? Byliśmy tutaj. A, okej. Jakie buty? Co jest? Dobra, leć, leć, leć. Jakie zło... Co? Jak ja to miałem zrobić? Dobra, przepraszam was. Jeszcze ta jedna próba przy was, jeżeli ja tu zginę przypadkiem, no to ja już sobie to poza kamerą zrobię, żeby was nie zanudzać tym fragmentem gry. Giń. No czemu checkpointa nie było? Mogliby zrobić łaskawie checkpoint, żebym się tutaj nie musiał tak cofać wrednie. Giń. Dobra. Wróciliśmy się. Dobra, szybko, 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 żeby mi się to nie zatrzymało. Okej. No. Dobra, robię cięcie. Zaraz się widzimy. Dobra, jak widzieliście, trzeba było po prostu zaczekać i był checkpoint zaraz później. O nie! Zaraz się widzimy. Dobra, <laughs> jestem. I teraz... Dobra, już nie czekam, już nie czekam, bo to jest zwodnicze strasznie. Jest w ogóle ciąg dalszy tej opowieści, widzę. Uff. Dobra, tu trzeba będzie przeskoczyć.
Dobra, jest okej. Albo nie jest okej. Dobra, już widzę. Trzeba było przeskoczyć na tą drugą kładkę. Tylko trzeba to zrobić w odpowiednim momencie, bo nas spali. Okej, czyli ja nie muszę skakać, żeby uniknąć, ale ta kładka się pali. Więc no, jak się zatrzyma, to będę wiedział, że już jest czas na nią. Dobra. Szybko, szybko, szybko. Kurde. Ech, męcząca gra, nie? Dobra, udało się. Słuchajcie, z 5 prób miałem, jeśli mam być szczery, około. Dobra, przedarliśmy się. Dobra, tu widzę, tu się wyłoni dziadzisko. Dobra, giń. Dobra. Na spokojnie, na spokojnie. Dobra, giń teraz. To jest twój czas. Okej. Dobra, mogę sobie tak spaść już. Dobra, udało się. Jest checkpoint. Dobra, uff. Słyszycie? Słyszycie? Tylko nie widzę. Jeszcze. Gdzieś tam pewnie. Dobra. Przedzieramy się. A, tu jesteś? Okej. Tylko czasu nie ma na ciebie. Dobra, udało się. Dobra, jakoś trzeba będzie tutaj. Dobra. Szybko. Dobra, mamy lumki. Dobra. Teraz, co to jest? Okej, wiem już, o co chodzi. Mniej więcej przynajmniej. Dobra. Ciąg dalszy opowieści. Co my tu mamy? Okej, dużo, dużo złego, dużo zła. Co, jak ja mam to zrobić? A mogę tu wskoczyć? Nie mogę. Jakieś kładki potrzebuję szybko. O, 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 o. O, dobra. Rozwiązałem zagadkę. Dobra. Co my tu mamy? Trzeba będzie na to wskoczyć. O, słyszycie? Słyszę, widzę nawet. Ciach, ciach, ciach. Super, elegancko. A tutaj na górę jak się dostanę? Przekonam się. Zresztą widzę jeszcze chyba jakieś przejście, ale to na coś na później. A może i nie. Dobra. No i jest, elegancko. Ciach. Checkpoint, super. O nie, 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 te muchy złe, wściekłe. Giń, giń. Giń, nie gryź. Dobra, uciekamy stąd, uciekamy. Nie mam czasu na ciebie. W ogóle. Dobra, guzik, guzik, wciskaj. Nie, nie, giń. Szybko guzik, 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 guzik. Dam radę. O. Dobra, co dalej? Słyszycie? Ale nie widzę.
Tu coś? O, jesteś. Dobra. Oj, ostrożnie. Dobra, już wiem, jak to trzeba zrobić, tylko trzeba to będzie szybko zrobić, ogarnąć. Ja za wolno to zrobiłem. Dobra, cofnijmy się. I teraz szybko. I teraz szybko, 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 bo nie ma czasu. Dam radę. O, nawet się Rayman ucieszył. Jest checkpoint, dobra, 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 szybko. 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 Za wolno, za wolno, za wolno, za wolno, za wolno, robię, za wolno. Dobra, dałem radę. Dam radę? Nie dałem rady. Gdzie był checkpoint? Dobra. Ten trudny fragment musimy powtórzyć. Wtedy byłem wolniejszy i dałem radę mimo wszystko, więc jest nadzieja. Hop. Dobra, wcisnąłem. Okej, dobra, to tak działa, już widzę. Dobra, już się cofa. Dobrze, że ten guzik taki powolny jest akurat. Dobra, teraz tu. O, słyszycie? Gdzie jesteś? Chyba coś dalej, bo ja już tu nie chcę zeskakiwać. Dobra, tutaj nie było, okej. Nie chcę serio powtarzać tego fragmentu. Gdzieś tu jest. Gdzieś tu jesteś ty. A to będzie ten. Tensien. Nie widzę. Kurde. Aha, tu jesteś. I co ja mam zrobić? Dobra. A, wszystkie 7 klatek. Udało się. Dobra, pięknie. A myślałem, że będzie przy okazji tej krainy już nowa maska do zdobycia, bo chlumków nie zebrałem. Czy chcesz zapisać swoją grę? Oczywiście, że chcę. Dobra, co mam? Pod świątynią skały i lawy. No, czyli świątyń ciąg dalszy. Ale świątyń ciąg dalszy będzie już w kolejnym odcinku. A jeżeli mało ci Raymana, to teraz obejrzyj ten film.